Cześć, dzisiaj szybki przegląd pamięci od Corsair, trzydzieści dwa gigabajty w dwóch modułach po szesnaście. Taktowanie trzy tysiące megaherców, a opóźnienia to C L szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści osiem przy napięciu jeden przecinek trzydzieści pięć wolta. Pamięć zbudowana na modułach Micron B D I. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to nie ma się czego przyczepić. Mamy do czynienia z bardzo ładnym, czarnym, stylowym, aluminiowym radiatorem, który dobrze odprowadza ciepło. Wydajność na profilu X M P jest raczej średnia, może nawet poniżej średniej. Taktowanie, przepustowość bardzo niska, opóźnienia wysokie, ale pamięci mają dość spory potencjał O C. Udało się ustawić na trzy tysiące dwieście megaherców przy opóźnieniach C L szesnaście, osiemnaście, osiemnaście, trzydzieści sześć i napięciu jeden przecinek trzydzieści pięć wolta, czyli stokowym. No i wtedy przepustowość wzrasta o jakieś dwadzieścia procent, opóźnienia spadają o piętnaście, osiemnaście. Wydajność wtedy nie odbiega znacząco albo w ogóle od innych dostępnych kitów na rynku. Na ekranie teraz widzicie porównanie przed po oraz porównanie do modelu B D I cztery tysiące megaherców C L szesnaście, szesnaście, szesnaście. Więc w gruncie rzeczy przy cenie zakupu bardzo polecam. Jest to dobra pamięć na czasy obecne, na jutro, a może nawet i na pojutrze.